Powiem wam dzisiaj o filmie produkcji rosyjsko-niemieckiej, reżysera, który w zasadzie zadebiutował w gatunku horrorowym, dodatkowo przedstawia nam wszystko z nutą dramatu. Ponadto spotkamy tutaj również debiutujących aktorów i przyznam, że te debiuty w tej produkcji mają swój urok. Jest ich wiele, a równie wiele elementów się tutaj udało. Reżyser odpowiadał tutaj również za montaż, czy chociażby dźwięk, co pokazuje, że po pierwsze nie była to rozdmuchana budżetowo produkcja, a dwa, że ma talent nie tylko do reżyserowania, ale potrafi właśnie operować na wielu płaszczyznach, aby jego dzieło jak najbardziej oddało jego wizję, co oczywiście jest plusem. Chociaż wiadomo, że przy wysokobudżetowych produkcjach kinowych nie jest realne, aby jedna osoba odpowiadała za tyle rzeczy, stąd też często biorą się różne rozbieżności w kwestii wizji, bo reżyser chce inaczej, wytwórnia chce inaczej, a potem montażysta jeszcze inaczej. Wiadomo. Tak więc wszystko ma swoje uroki i wady. Przejdźmy już do sedna. Jest to zdecydowanie nietuzinkowy horror z roku 2015, o dziwnym tytule, bo w zasadzie jest to Trójka Rzymska, ale portale operują również tytułem The Ritual, czyli po prostu rytuał, który poniekąd jest rzeczywiście adekwatny do tej produkcji. Wspomnę jeszcze tylko, że zdjęcia kręcone były zarówno w Rosji, jak i w Niemczech, ale z reguły w filmie używa się tylko języka rosyjskiego, z drobnym wyjątkiem. Film przedstawia nam historię dwóch młodych bohaterek, sióstr, którym na skutek nieznanej choroby, a w zasadzie nawet epidemii dziesiątkującej niewielką miejscowość, umiera matka, po czym choroba dopada młodszą z nich. Konwencjonalna metoda okazuje się tutaj niestety bezużyteczna, kiedy to lekarz nie może nic poradzić, no i każe pozostać zarażonym w domach, a miasteczko zostaje poddane czemuś na podobę kwarantanny w sumie. Starsza siostra, Aja, zwraca się wtedy o pomoc do proboszcza. Jest to ojciec Herman, który również jest przyjacielem ich rodziny. Na pewnym etapie filmu natrafia ona na pewną książkę, którą znajduje właśnie, powiedzmy, na jego parafii. No i okazuje się, że ta książka opisuje bardzo nietypowy rytuał, który oboje postanawiają wykorzystać. A po co? Ano po to, żeby dotrzeć do podświadomości młodszej siostry, no i postarać się o dotarcie do źródła jej choroby, co w konsekwencji oczywiście mają wyleczyć. Zdecydowanie najbardziej nie tylko rzucającym się w oczy elementem, ale również udanym są w tej produkcji przepiękne zdjęcia, no i krajobrazy, zmieniające się lokacje czy barwy, gdzie w zasadzie na początku sceneria jest dosyć łagodna i przyjemna, a tuż po chwili zamienia się w taki gęsty klimat, gdzie niektóre sceny przypominają trochę uczucie koszmaru sennego. Tutaj nawet dosłownie jest kilka ujęć, gdzie bohaterkom po prostu coś się śni i wygląda to wtedy fantastycznie, bo aranżacja tych scen wypada naprawdę zacnie. Mógłbym nawet momentami klimat przyrównać trochę do tego w Sillent Hill. Uczucie grozy jest tutaj utrzymane Praktycznie podczas całej tej wizualnej przygody, mimo że nie dostaniemy jakichś nachalnych jumpscarów czy właśnie takich tanich sztuczek, które mają za wszelką cenę wystraszyć widza, a jednak potęgowanie tego uczucia ma tutaj miejsce cały czas. Jedno z pierwszych słów, jakie ciśnie mi się w zasadzie na usta odnośnie tej produkcji, to oniryzm, czyli w zasadzie to, o czym wspomniałem wcześniej, właśnie uczucie koszmaru sennego, ale też konwencja, w której rzeczywistość tutaj przybiera poniekąd formę taką wzorowaną na kształt snu. Przepiękną ucztę wizualną podsyca tutaj druga kluczowa zaleta tego horroru, a jest to muzyka. Udźwiękowienie wręcz idealnie współgra i komponuje się z tutejszym nastrojem, atmosferą czy mrokiem. Wszystko to łączy się w taki dosyć ponury, melancholijny nastrój i mniej więcej właśnie taki jest tutaj też soundtrack. Dodatkowo debiutanckie aktorki, które odpowiednio używając swojej mimiki, idealnie komponują się po prostu w koncept tego dzieła i widać, że dobrze się czują też w tej formie, bo są w stanie już na etapie zdjęciowym bardzo dobrze zaprezentować styl gry, który finalnie będzie wpasowywał się w cały efekt końcowy, czyli postprodukcję oczywiście. A to nie lada wyzwanie, uwierzcie, dla debiutantów i reżysera, aby odpowiednio tych aktorów poprowadzić i aby oni wczuli się w takie role jak należy. Cały klimat jest wręcz trochę taki baśniowy, momentami oderwany totalnie od rzeczywistości i dokładnie takie wrażenie sprawia tutaj aktorstwo, szczególnie nasza główna bohaterka Aya. Myślę, że doskonale zrozumiała swoją postać i rolę właśnie, dzięki czemu dała radę odwzorować odpowiednie emocje, ale również wpływać przy tym swoją grą na emocje widza. Niestety według mnie najsłabszym elementem tego tworu jest fabuła i myślę, że dosyć dobrze pasuje tutaj stwierdzenie przerost formy nad treścią. Na pewno nie każdy tak to odbierze, ale mając do czynienia z tak fantastycznym wizualno-muzycznym dziełem, myślę, że dla wielu fabuła pozostanie tutaj po prostu drugoplanowa i mimo swojej zawiłości i czasami też skrótowości, bo jednak ten film nie trwa za długo, nawet nie ma tych standardowych 90 minut, mimo wszystko jest dosyć prosta właśnie ta fabuła, kiedy się to poskleja do kupy. Mówię o posklejaniu do kupy, bo z jednej strony wydaje się to być zrozumiały koncept, ale z drugiej film można podzielić na kilka segmentów, które na pierwszy rzut oka nie za specjalnie się ze sobą łączą i mogą wydawać się trochę niespójne. Dla niektórych większość wyda się oczywista, inni będą musieli się trochę pozastanawiać, aby to wszystko sobie poukładać. Oczywiście uważam, że film nie jest aż taki prosty i na pewno trzeba traktować go z odrobiną dystansu i tolerancji, żeby przypadkiem nie ocenić go z góry i pochopnie, jeżeli po pierwszym podejściu wyda się niejasny i zawile poprowadzony. Sam widziałem go już dwa razy, pierwszy raz w roku 2015 i wtedy właśnie oceniłem go słabiej, aniżeli obecnie po drugim podejściu. Obecnie oceniam go na naciągane 7, oczywiście za sferę wizualno-muzyczną, którą tutaj po prostu trzeba docenić, nawet jeżeli całokształtu z fabułą na czele nie do końca kupujemy, dlatego też za scenariusz, dialogi nie jestem w stanie postawić oceny wyższej, ale nie jest też na tyle słabo, by postawić na przykład 4 czy 5 gwiazdek, bo samo 6 z plusem należy się za wszystko poza fabułą. Ona dodaje tylko pół gwiazdeczki, przez co finalnie produkcja otrzymuje ode mnie naciąganą, ale jednak siódemkę. Naprawdę bardzo doceniam tutaj właśnie reżysera i aktorów.
Jeżeli mieliście do czynienia z tą produkcją, koniecznie dajcie znać, co myślicie. Jeżeli pamiętacie ją na tyle dobrze, to dajcie znać, czy i w jakim stopniu połapaliście się w fabule. Jeżeli nie widzieliście albo się wam nie podobał, polecam po prostu ewentualnie sobie powtórzyć albo właśnie obejrzeć, a może za drugim podejściem podejdziecie do tego z czystym umysłem i dacie temu filmowi drugą szansę, bo ja również za pierwszym razem oceniłem go niżej, aż o 2 gwiazdki w końcu. Szkoda też, że film trwa tylko godzinę 20, bo myślę, że gdyby dorzucić tutaj jeszcze tak z 15 minut, myślę, że obraz fabularny byłby po prostu pełniejszy i wyglądałoby to trochę sensowniej właśnie na ten pierwszy rzut oka tak zwany. Jednakże mimo dosyć krótkiego czasu trwania produkcja potrafi być nieco nużąca, szczególnie w środkowej fazie. Ode mnie to już wszystko, podzielcie się wrażeniami w komentarzach, ci co nie widzieli jak nadrobią oczywiście, ewentualnie dajcie znać, jeżeli nie oglądaliście jeszcze tego filmu, tego horroru, czy interesuje was produkcja tego typu. Do usłyszenia i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!
По всей вероятности, она умрет.
Я так по тебе скучала.